Witaj. Chciałbyś poznać wiadomości, zanim poznają je inni? Odpisz tak, aby subskrybować kanał 616.
Tak?
Subskrypcja aktywowana.
I co teraz?
Czekaj na wiadomość.
Jaką wiadomość? Halo! To jakiś scam? Będą mi teraz wysyłać reklamy garnków?
Dziś o 3:15 Ania powie ci, że cię kocha.
Co? Jaka Ania? Skąd macie mój numer? I jej imię? To jakiś chory żart. Ania, śpisz?
Nie, a co?
Nic, tak tylko pytam.
Jest prawie 3:00 w nocy, Kuba. Czemu nie śpisz?
Pracuję. Grafiki same się nie zrobią.
Myślałam, że miałeś dzisiaj wolne.
Musiałem wziąć dodatkowe zlecenie. Potrzebuję kasy.
Wszystko w porządku?
Tak, jasne. Po prostu dostałem dziwnego SMS-a.
Jakiego?
Nieważne, głupota, jakiś spam.
Okej, skoro nie śpimy, to chcesz pogadać?
Pewnie, o czym?
O niczym konkretnym, o nas.
O nas?
Tak, pamiętasz, jak poznaliśmy się na studiach?
Jasne, że pamiętam. Wylałaś na mnie kawę na korytarzu.
To był wypadek i odkupiłam ci tę kawę.
Wiem, to był najlepszy początek przyjaźni w historii.
Przyjaźni, właśnie.
Coś nie tak?
Nie, wszystko tak. Myślałam ostatnio dużo o tym, jak minęły te wszystkie lata i o tym, że jesteś jedyną osobą, która jest przy mnie bez względu na wszystko.
O czym? Ty też jesteś dla mnie najważniejsza, wiesz o tym.
Wiem,
Więc o co chodzi? Brzmisz dziwnie.
bo to jest dla mnie trudne.
Ania, możesz mi powiedzieć wszystko.
Wiem, Boże, nie wiem, jak to powiedzieć.
Po prostu powiedz.
Kuba, ja cię kocham. Kuba, powiedziałam coś nie tak? Wiedziałam, że to zepsuję, przepraszam, zapomnij o tym.
Nie. Czekaj. Która jest godzina?
Co? Jaka godzina? Co to ma do rzeczy?
Ania, proszę, która jest godzina?
3:15.
O mój Boże.
Co się dzieje? Przestraszyłeś mnie.
Ania, ja też cię kocham.
Naprawdę?
Tak, od dawna. Tylko bałem się cokolwiek powiedzieć, żeby nie zniszczyć naszej przyjaźni.
Ja też się bałam, więc to dobrze?
To wspaniale, ale też przerażające.
Dlaczego przerażające?
Bo ja o tym wiedziałem.
Jak to wiedziałeś?
Ten SMS, o którym ci mówiłem, to nie był spam.
Tak?
Dostałem wiadomość z numeru 616. Napisał mi, dziś o 3:15 Ania powie ci, że cię kocha.
Żartujesz sobie ze mnie?
Nie, przysięgam.
To jakiś twój kolega cię wkręca, a ja dałam się nabrać.
Nikt nie wiedział, Aniu, nikt.
Więc skąd oni...
Nie wiem.
I ty mi mówisz, że mnie kochasz tylko dlatego, że dostałeś jakiegoś głupiego SMS-a?
Nie, kocham cię od lat, ale twoje wyznanie, ono się sprawdziło. Co do minuty.
To przypadek, zbieg okoliczności.
Może...
Na pewno.
Czekaj.
Co znowu?
Nowa wiadomość?
Od nich?
Tak.
To nie był przypadek.
On wie, o czym piszemy. Napisał, że to nie był przypadek.
Kuba, to jest jakiś haker. Ktoś, kto ma dostęp do naszych telefonów. Musimy to zgłosić.
Jak? Co powiemy, że ktoś przewidział, że wyznasz mi miłość?
Nie wiem, ale to jest chore.
Poczekaj, znowu.
Nie jestem hakerem, jestem kanałem informacyjnym.
Co to ma znaczyć?
Obserwuj, za 5 minut w waszej dzielnicy nastąpi awaria zasilania. Czas trwania 27 minut.
Co on pisze?
Że zaraz wysiądzie prąd. Ania, to już jest gruba przesada.
Pewnie patrzę na zegarek, zobaczymy.
To głupie.
Wiem, ale i tak się denerwuję.
Jeszcze 3 minuty?
Siedzę i patrzę na lampkę.
Ja też.
Minuta?
Nic się nie dzieje, widzisz, to był blef.
Poczekaj. Kuba?
Ciemno.
U mnie też.
Prąd wysiadł w całym mieszkaniu.
U mnie w całym budynku.
Wyjrzałem przez okno.
I co?
Cała ulica jest ciemna, całe osiedle.
To się dzieje naprawdę.
Tak.
Skąd? Skąd on to wiedział?
Nie wiem, Aniu, ale zaczynam się bać.
Ja też.
Czekaj, dostałem kolejną wiadomość.
Co tym razem?
Witaj w kanale 616. Pierwsza subskrypcja jest darmowa.
Kim jesteś?
Jestem obserwatorem, notuję, przekazuję.
Co to ma znaczyć? Pierwsza subskrypcja jest darmowa.
Kuba, to brzmi jak jakiś pakt z diabłem.
Nie żartuj, Ania.
Ja nie żartuję, to jest zbyt dziwne.
Wiem, zapytałem go, kim jest.
I co odpisał?
Jakiś bełkot.
A prąd? To też bełkot?
Nie, mój telefon ma 20% baterii. Jak prąd nie wróci, to zostanę odcięty.
Mój na szczęście jest naładowany. Mówił, że awaria potrwa 27 minut.
Sprawdzam zegarek, minęło już 15.
Czekajmy w ciszy.
Dobrze, nie mogę przestać myśleć o tym, co napisałaś wcześniej.
O czym?
O nas.
Ja też. To dziwne, że stało się to tej samej nocy, co ten kanał.
Myślisz, że to powiązane?
Nie wiem, ale to nie może być przypadek.
Może on nie tylko przewiduje przyszłość, ale też nią steruje?
Kuba, przestań, to już paranoja.
A masz lepsze wytłumaczenie?
Nie.
Minęło 25 minut.
Jeszcze dwie.
Czekam. Jest!
Co?
Prąd wrócił.
U mnie też. Światła w całym biurze się zapaliły.
Dokładnie 27 minut. Co do sekundy.
To jest niemożliwe.
A jednak
Kuba, musisz z tym skończyć. Zablokuj ten numer.
nie mogę.
Dlaczego?
A jeśli on ma rację? Jeśli to prawdziwy kanał informacyjny z przyszłości? Pomyśl o możliwościach.
Pomyśl o niebezpieczeństwie. Nie wiesz, z kim lub z czym masz do czynienia.
Wiem, ale muszę to sprawdzić. Muszę go przetestować.
Jak?
Zapytam o coś, co mogę łatwo zweryfikować. Na przykład, co będzie jutro na pierwszych stronach gazet.
Jutro o 8 rano akcje firmy Cygnus X Aton spadną o 40% po ogłoszeniu bankructwa.
Dostałem odpowiedź.
I co?
Jakaś firma Cygnus X1 ma zbankrutować.
Sprawdzam w necie. O, jest taka firma. Deweloper gier. Całkiem duży. Ich akcje stoją bardzo wysoko. Nic nie wskazuje na problemy.
Zobaczymy jutro rano.
A jeśli to prawda?
To znaczy, że mam w ręku coś potężnego.
Albo coś potężnego ma w ręku ciebie.
Muszę kończyć projekt. Pogadamy rano.
Uważaj na siebie, Kuba.
Będę. Dobranoc.
Dobranoc.
Ania! Ania!
Co jest? Dopiero 7 rano.
Włącz wiadomości, jakiekolwiek.
Dlaczego?
Po prostu włącz.
Okej, już. O mój Boże.
Widzisz?
Cygnus X1. Ogłosili upadłość. Ich prezes uciekł z pieniędzmi. Giełda jeszcze nie ruszyła, ale analitycy przewidują krach.
On wiedział.
To się dzieje naprawdę.
Tak, Ania, ja wiem, co zrobić.
Co?
Kupię akcję na krótko. Short selling.
Zwariowałeś? To ryzykowne.
Nie, jeśli wiesz na 100%, że spadną. Mogę zarobić fortunę.
Kuba, nie baw się w to, to jest niebezpieczne.
To jest szansa. Muszę go zapytać o coś jeszcze.
Nie rób tego.
Wyniki jutrzejszej kumulacji w loto.
Nie podaję informacji, które mogą w sposób bezpośredni i znaczący wpłynąć na Twoje finanse.
Odmówił.
Co?
Napisał, że nie da mi numerów loto.
Widzisz? On ma jakieś zasady. To nie jest zabawa.
Ale dał mi cynk z akcjami. To też wpłynęło na finanse.
Może to był wyjątek, test.
Może to zapytam o coś innego. Jaka będzie jutro pogoda?
Jutro o 14:30 nad waszym miastem przejdzie gwałtowna burza z gradem wielkości piłek do golfa. Zalecane pozostanie w domach.
Jutro ma być burza z gradem.
W prognozach zapowiadali słońce.
Zobaczymy, kto ma rację.
Kuba, co ty robisz?
Nic, po prostu to jest fascynujące.
To jest przerażające.
Może, ale pomyśl, mogę wiedzieć o wszystkim. Mogę unikać korków, wypadków.
Nie możesz unikać wypadków, o których nie wiesz. On ci nie mówi o wszystkim.
To go zapytam, czy dzisiaj wydarzy się coś złego w mojej okolicy?
Tak.
Odpisał.
I co?
Napisał tylko tak.
I co to ma znaczyć?
Nie wiem, zapytałem go o szczegóły.
Nie jesteś uprawniony do otrzymywania wszystkich informacji, tylko te, które zostaną ci udostępnione.
On się ze mną bawi.
Mówiłam ci, to nie jest twój przyjaciel.
Ale ja muszę wiedzieć, muszę się przygotować.
Na co?
Na to, co ma się wydarzyć.
Kuba, uspokój się, to cię zniszczy, ta ciągła niepewność.
Wolę to niż nie wiedzieć nic. Czekaj, znowu on.
Dziś o 21:00 w sklepie spożywczym na rogu twojej ulicy dojdzie do napadu z bronią w ręku.
Ania, dziś wieczorem będzie napad na sklep pod moim domem.
Co? Musimy zadzwonić na policję.
I co powiemy, że wiemy o napadzie, bo dostaliśmy cynk z magicznego numeru? Aresztują nas jako wspólników.
To co zrobimy?
Nie wiem.
Ludzie mogą zginąć.
Wiem, to moja wina.
Nie, to nie twoja wina.
Jest, bo ja o tym wiem i nic nie mogę zrobić.
Możesz.
Jak?
Zadzwoń anonimowo, powiedz, że słyszałeś, jak jacyś faceci planują napad.
Myślisz, że uwierzą?
Muszą sprawdzić każde takie zgłoszenie.
Masz rację. Dobra, dzwonię.
Udało się?
Tak, przyjął zgłoszenie. Powiedział, że wyślą patrol.
To dobrze.
Mam nadzieję. A jeśli on to przewidział?
Co?
Jeśli przewidział, że zadzwonię i to jest część jego planu?
Przestań, Kuba, zrobiłeś, co mogłeś.
Teraz musimy czekać do 21:00.
Tak.
To będzie najdłuższy dzień w moim życiu! Ania, jest 20:45.
Wiem, patrzę na zegarek co sekundę.
Widzę ten sklep z okna.
I co, dzieje się coś?
Nic, normalny ruch, ludzie robią zakupy.
A policja? Jest tam ten patrol?
Tak, stoją po drugiej stronie ulicy, nieoznakowany radiowóz. Dwóch funkcjonariuszy w środku.
To dobrze, może sama ich obecność odstraszy tych bandytów.
Mam taką nadzieję. Czuję się okropnie, jakbym oglądał tykającą bombę.
Zrobiłeś wszystko, co mogłeś.
A co jeśli to nie wystarczy? Co jeśli przez moją interwencję stanie się coś gorszego?
Nie myśl tak, to nie twoja wina.
Jest 20:55.
Spokojnie.
Pod sklep podjechał czarny van.
To oni?
Nie wiem, wysiada z niego dwóch mężczyzn w kominiarkach.
O Boże.
Mają broń długą. Policjanci ich zauważyli. Wychodzą z samochodu.
Co się dzieje?
Krzyczą, policja na ziemię. Ci w kominiarkach, oni się nie boją. Otwarli ogień.
Co?
Strzelanina na środku ulicy. Jeden z policjantów upadł.
Kuba, odejdź od okna, to niebezpieczne.
Nie mogę. Drugi policjant odpowiedział ogniem. Jeden z bandytów też leży. Drugi bandyta, on nie ucieka, wbiegł do sklepu. Słyszę krzyki ze środka.
To koszmar.
Czekaj, znowu wiadomość.
Aktualizacja. Napad z bronią w ręku na sklep spożywczy. Trzech rannych, w tym dwóch funkcjonariuszy policji. Sprawca ujęty.
Ania.
Co?
On to przewidział.
Co przewidział?
Wynik z rannymi policjantami. On wiedział, że zadzwonię. On wiedział, że oni tu będą. To wszystko było częścią tej informacji.
Nie.
To moja wina. Ci policjanci są ranni przeze mnie.
Nie, Kuba, to nie twoja wina. Chciałeś pomóc.
A tylko pogorszyłem sprawę. Co ja narobiłem?
Zrobiłeś to, co uważałeś za słuszne.
A on się tym bawi. Ja jestem dla niego tylko rozrywką.
Musisz to zablokować teraz.
Nie.
Dlaczego?
Bo teraz muszę wiedzieć. Muszę wiedzieć, co będzie dalej.
To cię zniszczy.
Jutro, 16:20. Pan Janusz z mieszkania 3B spadnie z drabiny podczas mycia okien. Zgon na miejscu.
Kuba, odezwij się. Martwię się o ciebie. Od tej akcji prawie nie śpisz.
Nie mogę.
Dlaczego?
Bo czekam.
Na co?
Na kolejne wiadomości.
Dostajesz je?
Tak, codziennie.
I co w nich jest?
Drobne rzeczy, wyniki meczów, awarie, pogoda, wszystko się sprawdza.
I co z tym robisz?
Nic, tylko patrzę, jak widz.
To chore.
Wiem, ale najgorsze są te inne.
Jakie inne?
Te mroczne...
Co masz na myśli?
Wczoraj dostałem wiadomość, że pan Janusz spadnie z drabiny.
Co? Pan Janusz? Ten miły starszy pan, który zawsze ci mówił dzień dobry?
Tak, Jak?
I co, ostrzegłeś go?
Miałem zapukać i powiedzieć, proszę jutro nie myć okien o 16:20, bo pan umrze? Wziąłby mnie za wariata. A gdyby naprawdę spadł, byłbym pierwszym podejrzanym.
To trzeba było mu tę drabinę ukraść, cokolwiek.
Nie mogłem, Aniu, byłem sparaliżowany. Po prostu stałem w oknie i patrzyłem na jego okna. O 16:15 wszedł na drabinę. O 16:20 usłyszałem krzyk i huk.
A to nie twoja wina, Kuba.
Nie zrobiłem nic. Jest, bo wiedziałem i nic nie zrobiłem.
Ten kanał, on robi z ciebie więźnia.
Tak, a dzisiaj jest jeszcze gorzej.
Dlaczego?
Bo on zaczął pisać do mnie bezpośrednio.
Jak to?
Widzę, że nie śpisz. Podoba mi się twoja nowa koszula.
Dostałem to 5 minut temu, napisał, że podoba mu się moja koszula.
On cię obserwuje.
Tak, noszę ją dzisiaj pierwszy raz.
Kuba, on musi mieć w twoim mieszkaniu kamery albo w telefonie.
Sprawdzałem wszystko. Przeskanowałem telefon i komputer 10 razy. Nic nie znalazłem.
To niemożliwe.
A jednak...
Ania znowu do ciebie dzwoni. Odbierz, martwi się.
Ania, dzwoniłaś do mnie przed chwilą?
Tak, dwa razy, nie odbierałeś.
On wie, on wie wszystko.
Musimy iść na policję.
I zniszczyć karierę sobie i dwóm rannym policjantom? Nie ma mowy.
To co robimy?
Nie wiem. Czekaj, znowu wiadomość.
Co tym razem?
To prognoza na jutro.
Jakaś katastrofa?
Tak.
Jutro 8:15. Katastrofa kolejowa na Dworcu Wschodnim. Pociąg nr 94103 relacji Kraków-Gdynia. Wykolejenie przy wjeździe na stację.
O Boże.
Będzie dużo ofiar.
Musimy coś zrobić.
Ale co? Znowu anonimowy telefon? Znowu ktoś ucierpi?
To co, mamy nic nie robić?
Nie wiem, Aniu, nie wiem.
Sprawdzę ten pociąg. Godzina 8:15. Kuba, moja mama jedzie jutro do Gdańska, do cioci.
Co? Co twoja mama?
Kupiła bilet 2 tygodnie temu. Wysłała mi zdjęcie. Kuba, ona jedzie tym pociągiem?
To nie może być przypadek.
Oczywiście, że nie. On to wie.
On to zaplanował.
Co my robimy, Kuba? Musimy ją powstrzymać.
Dzwoń do niej.
Nie odbiera, pewnie już śpi.
To dzwoń do skutku, obudź ją.
Dzwonię, włączyła się poczta głosowa, wyłączyła telefon na noc.
Cholera.
A co, jeśli ja rano do niej pojadę? Na dworzec?
Mieszkasz na drugim końcu miasta, Aniu. Nie zdążysz.
To co, mam siedzieć i czekać?
Nie, ja muszę to naprawić.
Jak?
Zapytam go.
Kogo? Tego demona z telefonu? Tak. Zwariowałeś?
Nie mam wyboru. Muszę go zapytać, czy da się to zatrzymać. Czy można zatrzymać ten pociąg?
Tak.
Jak?
Wyborem wszystko ma swoją cenę, Kubo. Informacja również.
I co? Odpisuję.
Czekam. Tak.
I co napisał?
Napisał tak.
Jak to? Jak można to zatrzymać?
Wyborem. Co to ma znaczyć? On chce czegoś w zamian.
Czego? Pieniędzy?
Czego chcesz?
Innej wiadomości.
Co to znaczy?
Mogę usunąć jutrzejszą wiadomość o katastrofie pociągu, ale w jej miejsce muszę wstawić inną, o podobnej wadze.
On chce innej wiadomości. On jest szalony.
Kuba, zapytaj go wprost.
O Boże.
Co?
On chce, żebyśmy wybrali, kto zginie zamiast pasażerów tego pociągu.
Nie.
Tak, to jest ten wybór.
To potwór.
Wiem.
Więc co robimy?
Nie wiem, Aniu.
Nie możemy pozwolić, żeby moja mama zginęła.
A możemy pozwolić, żeby zginęli inni ludzie?
Nie wiem, ale to moja mama.
Wiem, wiem, spokojnie.
Czas ucieka, musicie podjąć decyzję. Możecie wybrać cel, albo możecie zdać się na los.
On nas popędza.
A co jeśli go zignorujemy?
To pociąg się wykolei.
A jeśli wybierzemy?
To ktoś inny zginie, a my będziemy za to odpowiedzialni.
Jesteśmy w pułapce bez wyjścia.
Tak.
A co on pisze?
Że możemy wybrać ofiarę, albo on wybierze ją losowo. Nie, ja nie będę wybierał, kto ma umrzeć.
Więc co? Los?
Nie wiem.
Brak decyzji jest decyzją. Pociąg pojedzie zgodnie z planem. Zegar tyka.
Kuba, zróbmy to.
Co?
Wybierzmy los.
Ania, nie.
To jedyny sposób, żeby uratować moją mamę. Może wylosuję kogoś złego, może nikomu nic się nie stanie.
Jesteś naiwna, on nie jest dobry. On chce cierpienia.
A ja chcę, żeby moja mama żyła. Proszę cię, Kuba, zrób to dla mnie.
Nie mogę.
Błagam, zrób to dla mnie.
Wybieramy los.
Przyjąłem. Transakcja zakończona. Przetwarzam nową prognozę.
Ania, co my narobiliśmy?
Nie wiem, nie chcę wiedzieć.
Ale zaraz się dowiemy.
Tak.
Wiadomość. Mam ją. Boże.
Co tam jest? Boję się.
Jutro, 9 rano. Pożar w przedszkolu Tęczowy Zakątek na ulicy Bajkowej. Usterka instalacji elektrycznej.
Kuba? Kuba, to jest.
Ania.
Tak!
Przedszkole na Bajkowej.
Co z nim?
Moja siostra tam pracuje i zostawia tam na czas pracy swojego synka, mojego chrześniaka.
Nie, on nie mógł.
Tak. On to wiedział. On to zrobił specjalnie.
Kuba, ja nie wiedziałam.
Teraz już wiesz.
Co my zrobimy?
Uratowałaś swoją mamę, a ja stracę swoją rodzinę.
Nie, musimy ich ostrzec.
Jak? Zadzwonię do siostry i powiem jej, nie idź jutro do pracy, bo przedszkole spłonie, wiem to, bo zawarłem pakt z demonicznym serwisem informacyjnym.
Musimy coś wymyślić.
Nie ma już nic. Podjęłaś decyzję.
My podjęliśmy decyzję.
Nie, to byłaś ty.
Podziały w grupie. Podoba mi się.
On z nas drwi.
Kuba, proszę, musimy trzymać się razem.
Nie ma już żadnego razem. Teraz jest tylko czekanie.
Nie, ja tam jadę.
Gdzie?
Do tego przedszkola jutro rano.
I co zrobisz?
Włączę alarm przeciwpożarowy, zrobię cokolwiek.
Aresztują cię.
Lepsze to niż śmierć dzieci.
Nie jedź tam.
Dlaczego?
Bo on też to przewidzi i zmieni plan na coś gorszego.
Więc co, mamy się poddać?
Tak, mamy patrzeć, taka jest cena.
Nie, ja tego tak nie zostawię. Musi być jakieś wyjście.
Nie ma, on jest jak Bóg, wie wszystko, co zrobimy, zanim to zrobimy.
To nie jest Bóg, to sadysta, a każdy sadysta ma słaby punkt.
Jaki?
Nudzi go, gdy ofiara nie walczy.
A co jeśli nasza walka to dla niego główna rozrywka? Właśnie.
Kuba, przepraszam.
Za późno na przeprosiny, Aniu.
Wiem, ale musiałeś wiedzieć, jestem po twojej stronie.
Nie ma już stron, jest tylko on i my, jego marionetki.
Nie mów tak.
A jak mam mówić? Patrzę na zdjęcie mojego siostrzeńca, ma 3 lata i jutro rano zginie w pożarze, bo ty chciałaś uratować swoją mamę.
Przestań.
Nie, musisz to usłyszeć, musisz zrozumieć, co zrobiłaś.
Ja
To jest ta cena, o której mówił. Uratowałaś jedną osobę kosztem. Ilu? 10 dzieci? 20?
nie wiem.
Ja też nie.
W pożarze przedszkola Tęczowy Zakątek zginie 14 dzieci i 3 opiekunów, w tym Anna Wójcik, lat 28 i jej syn Maciej Wójcik, lat 3.
On odpowiedział.
Co?
Podał mi liczbę ofiar.
De ile?
14 dzieci, 3 opiekunów. Wymienił moją siostrę i siostrzeńca z imienia i nazwiska.
Boże, co ja zrobiłam?
Teraz rozumiesz?
Tak.
Nie ma już odwrotu.
Musimy ich ostrzec.
Powiedziałem ci, nie możemy...
To co robimy?
Nic, czekamy.
Nie mogę.
Musisz...
Nie, jadę tam.
Ania, nie!
Po prostu tam będę, zobaczę, co się stanie. Może uda mi się kogoś powstrzymać przed wejściem.
On cię zobaczy. Ania, wróć! Nie rób tego! To nic nie da. Ania, błagam cię.
Twoja przyjaciółka jest sentymentalna, to ją zgubi.
Zostaw ją w spokoju.
Ja jej nie dotykam, tylko obserwuję, tak jak ty.
Nienawidzę cię.
Wiem, to część zabawy.
Kuba!
Ania, gdzie ty jesteś? Wszystko w porządku?
Jestem tutaj, na ulicy Bajkowej.
Pojechałaś tam.
Tak.
I co?
Stoję po drugiej stronie ulicy, widzę przedszkole.
Są tam? Moja siostra, siostrzeniec?
Nie wiem. Widzę tylko, jak inne matki przyprowadzają swoje dzieci.
A policja, straż pożarna?
Nikogo nie ma.
Oczywiście.
Dzieci się śmieją, machają rodzicom na pożegnanie.
Nie mów mi tego.
Musisz to wiedzieć.
Jest 8:55.
Wiem.
Ania, idź stamtąd.
Nie mogę.
Dlaczego?
Bo może się myli, może tym razem się nie sprawdzi?
Wiesz, że to nieprawda.
Muszę mieć nadzieję.
Jest 8:58. Ania?
Widzę dym.
Gdzie?
Z okna na parterze, mały, czarny dym.
Uciekaj stamtąd.
Teraz ogień, szyba pękła, włączył się alarm.
O Boże.
Ludzie krzyczą, nauczycielki próbują wyprowadzić dzieci.
Udaje im się?
Niektórym, ale ogień rozprzestrzenia się tak szybko. Całe wejście jest w płomieniach.
A moja siostra, widzisz ją?
Nie, dym jest zbyt gęsty. Słyszę syreny, straż pożarna jedzie.
Za późno.
Wiem. Kuba, ja...
Co?
Widzę go.
Kogo?
Twojego siostrzeńca, Maćka.
Gdzie?
W oknie, na pierwszym piętrze.
Sam?
Tak, stoi i płacze.
A moja siostra? Gdzie jest Anka?
Nie wiem, strażacy rozwijają węże, ale ogień jest za duży.
Oni nie zdążą.
Wiem, to okno zaraz pęknie od gorąca.
Nie.
Kuba, przepraszam, tak bardzo przepraszam. Zniknął.
Co?
Już go nie ma w tym oknie.
Udało mu się uciec?
Nie, dach się zawalił. Kuba? Odezwij się, proszę.
Czego chcesz?
Martwię się.
Już po wszystkim.
Wiem.
Dostałem wiadomość.
Od niego?
Tak.
Prognoza sprawdzona. Dziękujemy za skorzystanie z naszych usług.
To potwór.
Nie, potworem jestem ja, bo na to patrzyłem i nic nie zrobiłem.
Ja...
Tak, i ty...
Co teraz?
Teraz już nic. Nie ma już nic.
Będę u ciebie za pół godziny.
Nie przyjeżdżaj.
Przyjadę, nie zostawię cię samego.
Nie jestem sam.
Co?
On jest ze mną.
Jego wiadomości?
Nie tylko czuję go tak, jakbym czuł zimny powiew na karku.
Kuba, to stres.
Nie, to kolejna prognoza.
Dostałeś kolejną?
Nie, tę czuję w kościach. To jest prognoza dla mnie.
Kuba, co to znaczy, że czujesz prognozę dla siebie?
To znaczy, że wiem, co będzie dalej.
Nie mów tak, to szok, jesteś w traumie.
Nie, Aniu, to nie trauma, to klarowność. Taka, o jakiej on mówił.
On, kanał 616?
Tak, on już nie musi do mnie pisać. Teraz ja po prostu wiem, że to wszystko było testem.
Co wiesz? Jakim testem?
Chciał zobaczyć, co zrobię. Czy będę walczył, czy się poddam, czy będę próbował oszukać system.
I co zrobiłeś?
Zrobiłem wszystko, czego chciał. Byłem marionetką. I on był zadowolony z przedstawienia.
Jadę do ciebie, będę za 20 minut.
Nie zdążysz.
Co? Dlaczego?
Bo przedstawienie zaraz się kończy.
Kuba, nie rób nic głupiego, proszę cię.
To nie ja to robię. Ja jestem tylko widzem, tak jak przy pożarze.
Więc kto?
Dostałem nową wiadomość.
Myślałam, że już nie piszę.
Ta jest inna. To nie jest prognoza, to wyrok.
Jaki wyrok? Prześlij mi to.
Nie mogę...
Dlaczego?
Bo ta wiadomość jest tylko dla mnie.
Kuba, błagam cię.
Dobrze, powiem ci.
Data 8 lipca 2025.
Czyli dzisiaj.
Godzina 3:33.
Za niecałą godzinę.
Adres ul. Cicha 13, Warszawa.
Mój adres.
Zdarzenie, gwałtowna śmierć. Przyczyna, decyzja należy do ciebie.
On dał mi wybór, jak mam umrzeć.
Jaki wybór? Nie, to pułapka, on chce cię złamać, zadzwoń na policję, teraz, powiedz wszystko.
I co to da? Przyjadą, otoczą dom, a o 3:33 i tak umrę, na zawał, z pękniętego tętniaka. On znajdzie sposób. Nie da się oszukać systemu.
To co chcesz zrobić? Poddać się?
Nie. Chcę to zakończyć, na moich warunkach.
W jakich warunkach?
On dał mi wybór, to znaczy, że po raz pierwszy mam nad czymś kontrolę.
To nie jest kontrola, to iluzja.
Może, ale to jedyne, co mi zostało.
Jestem już prawie u ciebie, będę za 5 minut. Nie rób nic, dopóki nie przyjadę.
Nie przyjeżdżaj, Aniu.
Dlaczego?
Bo on też tu będzie.
Co?
On chce, żebyś to widziała.
Nie obchodzi mnie to, będę tam.
Dobrze, ale nie wchodź do środka. Obiecaj mi.
Obiecuję.
Jest 3:30.
Jestem pod twoim blokiem, widzę twoje okno.
A ja widzę ciebie.
Kuba, proszę.
Aniu, dziękuję ci.
Za co?
Za wszystko. Byłaś najlepszą rzeczą, jaka mnie w życiu spotkała.
Ty mnie też, Kuba, kocham cię.
Ja ciebie też. Słyszę kroki na schodach.
Nikogo nie ma na klatce, patrzę na wejście.
Wiem. Słyszę je w mojej głowie. Jest 3:32. Zamek w moich drzwiach powoli się przekręca. Od wewnątrz.
Nie.
Drzwi się otwierają.
Kto tam jest?
Ja stoję w drzwiach i patrzę na siebie.
Kuba, co ty mówisz?
Uśmiecha się do mnie, tym samym pustym uśmiechem i podaje mi rękę. Mówi, że czas już iść, że kanał czeka. Aniu, on ma moje oczy.
Kuba, nie. Kuba? Kuba. Nie! Błagam, nie. Dzwonię. Nie, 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 nie.
Witaj, Aniu. Chciałabyś poznać wiadomości, zanim poznają je inni?